Witam, witam was bardzo serdecznie, drodzy widzowie, tutaj Stilgar, cześć, cześć, już po powrocie ze świąt. Tak więc było fajnie jakby co, ale dobra, już wracamy do moich starych, dobrych, fajnych serii. Mam nadzieję, że wszystko wróci tak jak to było przed świętami, czyli dwa odcinki dziennie, dużo zabawy, dużo optymizmu, no i właśnie wszystkiego, wszystkiego dobrego. Mm, oczywiście zmieniłem tutaj troszeczkę rozdzielczość gry na tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia, mm, ponieważ
Commander, the orcs have struck another critical target.
Ponieważ tyle się tych filmików naoglądałem w czasie właśnie wyjazdu o rozdzielczości i o nagrywaniu gameplay, między innymi Technikalia Rocka, czy też poradniki beczki, czy też jeszcze innych, innych i poza zagranicznych w ogóle youtuberów. No więc dużo się tego naoglądałem. Gry, które mają gorszą grafikę typu właśnie Dawn of War w porównaniu chociażby do Crysisa, trójki, no byle jakiego Crysisa tak naprawdę, nie potrzebują tysiąc osiemdziesiąt p i co prawda i tak i tak pewnie większość z was, większość, oczywiście mówię większość, bo niektórzy na pewno są, nie oglądają w tysiąc osiemdziesiąt p, no więc zrezygnowałem z tego i dam siedemset dwadzieścia. Dlaczego? Ponieważ filmik ten zajmuje dwa razy mniej, dwa razy szybciej robi się dla mnie na YouTube. I dla mnie to jest bardzo ważna rzecz, ponieważ teraz nie wiem, w ogóle nie wiedzieć dlaczego YouTube filmiki moje wrzuca dziesięć razy dłużej niż powinny się wrzucać według speed testu. No więc wyszło jak wyszło. Ja myślę, że tutaj nie powinno to w niczym przeszkadzać, a wręcz przeciwnie. Mam nadzieję, że będzie fajnie. Zapraszam was oczywiście do oglądania. Mm, jeszcze jedna rzecz. Dobra.
Enemy location flagged on the map, Commander.
We will blaze a trail of blood straight there.
Keep boasting, and the blood will be ours.
Ciszej. Mówię, żeby nie strzelać. A, dobra, dobra, dobra. E, no więc tak, chodźcie tu. Ej, a, a, spokojnie, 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 nie, czekajcie, czekajcie. E, jeszcze jedna rzecz, będę mówił w czasie, kiedy oni będą się napieprzać. Jak coś, to przepraszam. E, mianowicie... E, mianowicie chodzi tutaj o jedną rzecz.
E, o to, mm, e, że, że, że dalej jest po angielsku gra. Ja się naczytałem na internecie i teoretycznie piszą, żeby tak se po prostu ni stąd, ni zowąd, e, pójść.
Get to that position, brothers.
E, no i... O, można przez budynki rzucać, dobrze wiedzieć. E, po prostu jedyne co zrobić, to wystarczy właśnie e, wrzucić na Steama prawy właściwości, zmień język polski. E, ale nie wiem jakim cudem ja tu mam tylko e, angielski, francuski, niemiecki, hiszpański i jeszcze kilka, e, których tak naprawdę w ogóle nie wiem co oznaczają. No, no więc nie wiem naprawdę dlaczego, troszeczkę głupio. Troszeczkę głupio właśnie wyszło. What the fuck? Samobójcy! Rzucaj nada. Dobra, dobra, dobra. Ja już tutaj od dłuższego czasu nie grałem. Ty, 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 idź tam i rzuć to twoje coś. To im wszystko tam rozwali. I to najważniejsze. Odblokowane osiągnięcie dziesięć G, szerokie natarcie.
Commander, a critical manufacturing facility lies nearby. Capturing it will allow us to deploy more rapidly.
Rzucaj. Rzucaj granato! Tutaj się będzie trudno grać, jak tu będzie mnóstwo tych. Nie wiem, czy będzie więcej oczywiście bohaterów. Ogólnie naszych oddziałów. Myślę, że tak. Aczkolwiek może się zrobić ciekawie. Bardzo ciekawie i na-, naprawdę, naprawdę trudno. Tam ktoś jest? Eee, co oni tu robili? Wracać mi tu. Czekajcie, musimy na nich poczekać. A, idziemy środkiem. Co tam, mi to nie przeszkadza. No więc... Ok, ja tutaj na następnym razem już zamienię oczywiście na język polski. Ja to poczytam. Jak będzie więcej roboty, to będzie trudno. Ja po prostu naprawdę chciałbym, ponieważ polski naprawdę wszystkim pomaga. Nawet jeśli w tej grze fabuła jest ważna, co prawda. Nawet jeśli w tej grze aktualnie nie występują trudne słówka. Ja tam co prawda też nieraz coś tam, coś tam. Oczywiście, ej, kurde, wychodź, wychodź tam. Oczywiście coś przetłumaczę. No to mimo wszystko ja tam wolę zawsze coś, co nieco dopowiedzieć, niżeli sami wiecie co. Ten niech mi się infiltruje. Dawaj, dawaj, dawaj. I rzucamy granata. Zobaczymy, czy takie, takie coś w ogóle istnieje. Te nubki to wiecie, one to tam, oni to sobie od razu poradzą oczywiście. Rushing fire! Dobra, ta gierka jest naprawdę bardzo fajna, bardzo fajnie mi się grało w nie w pierwsze dwa odcinki. Jak sami tu widzicie, ja tutaj gram jak jakiś ostatni debil, możecie mi to powiedzieć jednak. No bo jednak, no cóż, sami widzicie jak to jest, no. Chodzi o to, aby się fajnie strzelać, a nie.
Suppressing fire, dawaj, dawaj, ziom. Nie wiem, czemu nie mogą sami strzelać. A, bo im wyłączyłem to coś i teraz mają problem, co nie? Jakby nie mogli strzelać. Dobra, dobra, ale już trudno. No tu oczywiście... Dobra, dobra, dobra. Idziemy, idziemy dalej.
Rest not. There are still targets to engage.
Nie muszą wszyscy strzelać. Chociaż ja i tak zaznaczam, żeby większość strzelała. Ale dobra. Tutaj już za niedługo wszystko się może fajnie porobić.
Steady. The battlefield is growing.
Hop siup. Użyłem jeszcze dwie apteczki, mi tylko zostały niestety. Pomyślmy, tą czy tą stroną. Ja bym zrobił to tak. Aha, chodź tu, ziomek.
What word? Yes, Commander. Silent movement.
Czekaj, może jeszcze nie teraz akurat.
Coming out of stealth.
Tu zinfiltruję i rzucę im przepiękną jakże. E, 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 wolniej.
On my way.
Czekajcie. Taktyka tutaj na pewno jest ważna.
My judgment is last in shadow.
Na pewno.
The Emperor provides. Yes, Commander. Heading out.
Mnie tu nie było, mnie tu nie było.
Carry it out.
Dawaj, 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 dawaj. Idziemy, idziemy. Wszyscy od frontu, wszyscy od frontu.
Under fire.
Nie wiem, jak on się może tak mocno trzymać, to jest zwykły snajper. Aj. Po prostu strzelajcie. Dobra. Ważne, że ci z budynku padli i to jest najważniejsze teraz. Ło, w mordę, od tyłu ktoś mnie zaszedł. Ale to są gnoje, to są zwykłe głupole, które nie wiedzą tak naprawdę, co robią, a mnie od tyłu zeszli. No, to jest niemożliwe. Osłaniać tyły, osłaniać tyły. Dobra, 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 jest git. Też strzelać. A ten może niech mi pójdzie znowu.
Acknowledged. Repositioning.
Tak? I znowu niech rzuci tą swoją super ekstra bombkę i będzie po problemie. O, nie, nie, wiej, wiej stąd, wiej stąd.
By his will.
Dobra, wszyscy.
Structure flattened.
Dobra, to idziemy dalej. Ważne, że domku nie ma i to jest najważniejsze. I to jest bardzo fajne w, te, w tego typu gierkach właśnie. Mimo że ja nie gram na taktykę, to jednak mogę sobie poradzić. Ciekawe, jakby mi poszło w StarCrafcie, pewnie bym zginął od razu. Ale co mi tam. Nie no, teraz naprawdę nie gram na taktykę, teraz gram, żeby mieć ubaw, a to jest tak naprawdę najważniejsze w grach. A nie jakaś taktyka, już walić to. Tak naprawdę to już się trudno obsługuje. Level up. Ale go walą, on już dawno powinien być przedziurawiony jak szwajcarski ser. Tam jest jeszcze kilku typa. Ale dobra, pierw przejmujemy od razu y, rzecz. Naszą misją jest wyeliminowanie Skykilli oraz jego Storm Boysów. No, czyli to, co właśnie chyba raczej widzicie, sam nie wiem, jak to jest teraz. Dobra, idziemy dalej.
Rzuć gronoto! Puf, dobra, idziemy dalej. Ja bym zrobił tak, wyjdźcie tu, a on niech się poskrada.
Move quickly. Acknowledged.
Nie wiem, czy tam są wrogowie, czy też ich nie ma. Nie ma ich, ale dzikie. To niech oni może się już tutaj ustawią. Ci moi niech też idą. Oni niech mogliby się ustawić mniej więcej tu.
Weapons ready. Repositioning.
How can we serve?
Przyjmijmy, ci niech będą tutaj.
Repositioning.
A ja idę na maksa. Mniej więcej tu. Dobra, zobaczymy, co to będzie. Czy w ogóle coś tu będzie? Nie, dobra, chodźcie ze mną.
Weapons ready. Adjust your positions.
To nie, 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 nie po tej stronie, nie po tej, o, po tamtej.
I'm coming down on this.
What the? What the?
Always be beneath me feet!
Walka z bossem, ale zajebioza!
Move in for the kill!
The chapter's recruits.
Strzelaj, strzelaj, ziom! What the shit?
Nothing can save us.
Wiej, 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 wiej. Wow, wow, mordę. Ale zajebioza. A ci co robią, no?
Reposition. Target those greenskins.
Righteous who's for me bomb!
Dawaj, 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 dawaj. Ale zajebie, nie robi się ciekawie, bardzo ciekawie. Strzelaj, ziom. What the... Wiać, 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 wiać. Wiejcie, wiejcie. Niestety ich chwycił. Dawaj, dawaj.
I'm bringing the hammer down!
Jej!
Formation, brother. Go, show them fury.
Scouts here. Priority target. Ready for battle.
No strzelać w niego, strzelać! No co te debile robią? Ja im mówię, żeby one se stąd szli, a...
Enemy has us in close combat.
Dobra, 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 nawalć mi tu, nawalć mi tu. Co, co by było, jakby się udało tak wrócić? Przyklei się do niego? Jak stąd?
Ready for battle.
Przepięknie, udało się coś zrobić. Dobra, dobra.
Enemy bombs!
Nie można w jednym miejscu stać. Bijcie go, bijcie go, ziomy moje!
Boots and your death!
Wow, shit, on tam polazł.
Quickly.
Dobra, strzelać, strzelać mi tak, strzelać mi tak. Suppress fire, dawaj, dawaj, strzelać! Ziomskie, ta gra się robi zaje fajna. Z rundy na rundę coraz fajniejsza. Czekać, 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 bo mi, bo mi, bo mi skacze. Arr, dobra.
There, kill their commander. Show them you.
Dawaj, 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 uda się, uda się. A, nie trafił se. Dawaj, Stilgar. A wy tam, wy tam, wy tam.
Entering the building.
Ci też tu.
Get to that position. Take up positions inside, brothers.
O, nie pomyślałem, że od razu mogli do tych budynków wejść. Lololololol. Nie, dobra, wy się wychodzić mi tu.
Assemble outside. Target
Wow, wow, wow.
I die like I lived. Loud, fast and dangerous!
On mówi, że zginął tak jak żył.
Enemy destroyed, Commander.
Szybko, głośnie i niebezpiecznie.
Another greenskin dead.
Make ready for extraction.
Dobra, misja wykonana. Naprawdę fajnie się robi. Bardzo ciekawa gierka. Już się robi ciekawa. Dla mnie to jest jedna z najlepszych R T S-ów, jakie miałem okazję grać.
This victory will long be remembered in the halls of
Grałem co prawda mało, ale jednak gry naprawdę, gierka naprawdę fajna. O! Nawet dodatkowe doświadczenie tutaj dostaję. W jedenaście minut zakończyłem. Szybko. No i przez to bardzo fajnie oczywiście. Mnóstwo rzeczy, mnóstwo rzeczy, ale to będzie więcej czytania teraz, jak będę miał, e, dostęp do postaci. Zobaczymy, co to będzie. Dzisiaj jeszcze powinien być oczywiście...
Well done, Commander.
E,
We will find who is strengthening this orc horde yet. I am deploying a team to search the orc remains for clues as to who is agitating them.
on deploy, rozwala drużynę, która jeszcze może znaleźć jakieś resztki od orków.
Have we received any additional word from the neighboring sector, Captain?
No, we have lost all contact with them.
Czy dostaliśmy jakieś nowe wiadomości od jakiegoś tam kogoś tam?
What could possibly take out the communications network of an entire sector in a few days?
Nie, niestety straciliśmy całe te. Co powinniśmy zrobić w komunikacji internetowej sieci, aby coś tam?
We will have to investigate, but the defense of Calderis must come first. Commander, deploy to the surface as soon as your squads are ready.
Tam pójdziemy, ale na początku musimy ochronić jakąś Calderis. Dobra, tak szybko jak to jest możliwe, muszę deploynąć moich ludzi na Target Gutwrencha, ale będzie na pewno interesujące. Ta gierka robi się z dnia na dzień o wiele naprawdę fajniejsza. Porównajmy, dwadzieścia jeden ten, u, o wiele lepsze, zakładaj. Nie wiem, ten mój ziomek jakoś nie potrafi strzelać. No więc ja mu daję. Hop siup. Teraz ziomek powinien być mocniejszy. I dałem mu nowego traita, Battle Cry, Ability, bla bla bla. E, walić, nie chcę mi się czytać. E, dobra, życie. Hop siup. E, I robimy teraz tak. Ten ma też również poziom. Pancerza w ogóle nie miał, tak więc mu założę. E, broni też nie ma, tak więc dam mu to coś. I może znowu jakąś ulepszony ma. E, O, częściej strzelają, po prostu. Krótko, zwięźlej na temat. Ale drodzy widzowie, myślę, że na tym jednak zakończę odcinek. Będzie to taki krótki odcinek ze względu, gdyż chcę jeszcze nagrać coś, a nie chciałbym, żeby to znowu się robiło przez całą noc. Mam nadzieję, że się podobało. Na następny odcinek już spróbuję zrobić tak, żeby było po polsku. Gierka naprawdę fajna, gierkę wszystkim, co tylko możliwe, polecam. Bardzo warto zagrać w tą wspaniałą gierkę z dwa tysiące dziewiątego roku. Mimo że ma cztery lata, jest naprawdę wspaniała. No więc polecam, polecam, polecam. Myślę, że się podobało. Zapraszam do komentowania, oceniania, co tam chcecie, co se róbcie. I oczywiście życzę wam miłego dnia. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć, cześć, cześć.